Witam. 6 rano. Gołąb w górze. Wczoraj było ciemno, ale jaskółki mu nie pozwalają. Och, bez przerwy go. A jaskółki bez przerwy go będą gonić. Wczoraj na noc tak był. Na tej wysokości może ciut wyżej był. Gdzie już on jest? A tu jest. Ale go te jaskółki będą męczyć. Nie polata, bo mu jaskółki nie dają. A z tymi jaskółkami poloci. Gdzież on jest? No tu jest. Idzie coraz wyżej. A z tymi jaskółkami. Heh. A się dostały do niego, ale w ogóle całe stado tych jaskółek cały czas przed nimi ucieka. Nie ma, tu jest. 6 rano. Gospodarz wstał, a tu wczoraj został, ale przyciął lotu. Czegoś się wystraszył. I on jest tu. W wiatarku nie ma nic. Jaskółki odleciały. Młody pierwszy raz poszedł do góry wczoraj.
To już tak od piątej. Wczoraj od piątej. Ale odchodzi. On wie, że to gdzieś tutaj, no ale nie wie gdzie. Zaraz mu wypuszczę gołębie na dach. Zrobię pauzę. Poza tym jeszcze kury też nie wypuszczone. Wypuszczę. Odszedł. No zobaczymy za chwilkę. Część już jedzie na dół. Nie ma się na czym oprzeć. Stoi. Stoi powietrze. Zobaczymy, jaki to gołąb jest. A odchodzi, wraca. Nie może się opuścić na dół. Szósta. Wczoraj o piątej były wypuszczone gołębie. <laughs> Szósta na drugi dzień. Nie może bez przerwy na tym samym pułapie malutki gołąb. Nieraz to jest tak, że te gołębie mocno idą do góry. Tam jest Kirowogradzki, zrobię jeszcze pauzę i wypuszczę resztę kur. Muszę im przynieść też wody. Odchodzi. Tak jakby wiedział, że to gdzieś tutaj, ale no tak nie do końca. Zrobię pauzę, bo też kurom muszę wymienić wodę i odszedł. Zdecydował się, jedzie na dół. Zaraz go pokażę na dachu. Szósta rano, po 6:10. Zobaczymy. Pauza. No to już jest drugi na rano. A to młody z Kirowogradzkich. Wczoraj były loty. I gołąb. I gołąb. Ten też. Ja nie wiem. No szósta. Było to w górze. Wczoraj.
Koło 8 to było jeszcze w górze. Nie wiadomo. I te gołębie teraz zawołam, od wczoraj nie jadły. Znaczy nie od wczoraj, tylko od przedwczoraj. No. Polatały chwilę. I tak jak mówię, zaraz je zawołam do jedzenia. Jeszcze nie mają przygotowane. I tu grochowe tak samo też było już na dachu. Także nie wiadomo. Ten to będzie może samiczka. A już ma takie ładne tarcze. I jego brat też ładnie lata. No i powoli, powoli te gołębie, powiedzmy się, zobaczymy, jak to się wypierzy jeszcze. Jakby się jeszcze ładnie wypierzyło, nie dość, że fajnie latają, no to jeszcze jakby ładnie wyglądały, no to by było, można by ogłosić sukces. Jak to tak dalej będzie, tylko tam jeszcze na miskach jest kilka z tych, tego późno jest, no ale no cóż zrobić. Falstart był na samym początku. No teraz to powiedzmy jakoś to się rozkręciło, chociaż ostatnie jajko też jest jedno tylko dobre, reszta raczej jedno dobre. No też było tak, że były jajka po jednym dobrym. I to też tak byłoby teraz więcej, ale były po jednym dobrym. No ale dobrze to niż nic. Zobacz, pokażę jeszcze te gołębie, które są pod wojlerą. No i one będą czekać na pogodę. A delikatnie tam listki się ruszają górą. Ale bardzo delikatnie, że aparat ściąga, ja nie widzę. Tak to stojąco takie powietrze jest. Zrobię pauzę i pokażę te wojlery. Wszystko siedzi. Wczoraj były nawet dość fajne loty. <laughs> No i widać efekty, że te są do dziś latają. Od wczoraj była tak się fajnie, fajnie zrobiło wczoraj, tak koło 5. Także miałem kosić trawę, to się <laughs> gołębiami jeszcze się później rozleciały wszędzie. No i trzeba było ich przypilnować, także po koszeniu trawy. No ale to tak to jest. No a to tak to sobie. Chodź, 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 chodź.
To jest drugi z kirowogradzkich. On dopiero tak mu tam nieszczęśliwie wyrwałem ogon. A ślicznie lata ten gołąb. Wczoraj też się fajnie, bardzo fajnie się pokazało. No i się coraz tutaj taka samiczka białodzióbka. Ona też fajnie, fajnie lata. No i dyscyplina ma być jak w wojsku. Gołębie do lotu wchodzą, czekają na jedzenie. To takie młodziaczki. Wczoraj to też to takie jeszcze małe te gołębie. Niektóre większe. No i teraz już będziemy po prostu patrzeć, które gołębie się nadadzą, a które się nie nadadzą. No tutaj siwki takie jeszcze to trochę pogięte. No bo one i pierzą. Strasznie. Już wszędzie pióra dookoła, że aż trzeba grabkami zagrabić. Jest tego, no i tutaj fajnie, bo tutaj mają, przesiadują całymi dniami tutaj pod wojlerką. Świeże powietrze lepiej niż... No i do lotu są dawane. Trochę jest tak skomplikowane. Nie wiem, czy nie przeniosę klapy tutaj na wojlerę, bo później jak do jedzenia, jak wejdą już jedne tutaj, to one chcą przechodzić przez wojlerę, no ale to no zobaczymy. No i przede wszystkim no, najważniejszą tą wadą to te gołębie się cały czas, co je nauczę, no to teraz od września wysyłki, no i te gołębie po prostu będą znów się wymieniać. Tam jeszcze dość sporo jest na miskach. Ta krawatka wczoraj, samica. Fenomenalnego. Fenomenalny. Chodź, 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 chodź. Malutki gołąb. Ładnie wczoraj dała czadu. Fajny gołąb. No i co, niektóre są takie, tak jak mówiłem, w 100 gołębiach jest może 3, 4 gołębie wybitne. Do 5 jakby się zdarzyło, no to jest naprawdę sukces. Później jest dużo dobrych, średnich gołębi, no to już tam ciężko po tego. No i 10% to jest taki odrzut.
Ja już tam staram się to eliminować już jak są już małe na gniazdach, jak wychodzą, jak już nawet to upierzenie i tak dalej, no to widzę, że jest coś nie halo, no to staram się to już eliminować, a później no jeszcze raz trzeba to sprawdzić. To pstre takie, ona wyszła z kolorowych, będzie samica, no ale nie pokazuje się to za specjalnie. No i tam jest jeszcze kilka takich gołębi, jeżeli nie tego. Ule. Śpią, tak? Jeżeli tak się będą dalej, no to jeszcze tam kilka młodych potrzebuje obrączki, no to doprawię się, podzielą obrączkami. No na razie niedobrze jest, bo nie ma tej pogody. No. Jakby była ta pogoda taka fajniejsza, no to by było po prostu lepiej. Muszę tutaj, nie wiem, czy nie dorobię im jeszcze siodełek tutaj, żeby w środku miały. No nie jest tak dostosowane na taką ilość gołębi. No ale te gołębie zaraz, bo w większości te one są sprzedane, no to także pojadą, a no i od razu się, no ale na miskach jest dużo młodych. Naprawdę dużo młodych jest. I no i ten rok taki, powiedzmy, jest taki obfity. Tu jest takie siwe, to po jaszczębiu jest rozprute i zeszyłem go, no i lata już. Już fajnie się pokazuje, fajnie już. Pewnie, że jeszcze to nie jest w takiej stuprocentowej formie, ale miejmy nadzieję, że najgorszym to problemem, jaki będzie, to właśnie ten jastrząb. Jeżeli tego, no bo gołębie to powiedzmy no, normalną rzeczą, że nieraz coś tam zginie. Dziś niebo jest fajne. Wczoraj przykryło dwa tiplery. Na takiej górze był ten filmik. Poszły wybitnie. No tak, chmury były na tej wysokości co dziś, a już myślałem, że to moje tiplery, a to pocztowe lecą. A dwa tiplery, a dwóch tiplerów nie ma. I nie ma trzech. No dlatego trzy. Zobaczymy dzisiaj. Musiały być na bardzo wysokiej tego. No i przyszły takie chmury bardzo wysokie i przykryły te gołębie.
No i to jest, nieraz to jest takie, jak pójdą, czekałem w sumie też, tak, czekałem na to niebo, no i niebo się bardzo ładnie robiło. Bez chmurki było i później chmury przyszły, takie wysokie chmury. No a one jak idą nieraz, to no pewnie chmury były na 2 kilometrach, a one przecież dopakowują nieraz do 3. I no i otworzyło im się niebo, później zamkło się niebo. Jednego starego najbardziej szkoda i dwóch młodych. Dlatego już tiplery nie będą latane. Nie ma, nie dość, że nie ma za dużo, to jeszcze mogą zginąć, także już nie będą latane. Już nie ta pora jest. Przyszły takie chmury, nieraz takie zdradliwe te chmury są i te gołębie, patrzę po niebie, te przyleciały, ale tiplery były bardzo wysoko. Chociaż, ale klapy były zwolnione, raczej spuszczone, to nic nie weszło przez klawisze. No zobaczymy. Jeszcze mogą się pokazać. Szkoda. Tych akurat gołębi bardzo szkoda, bo były wybitne. Ten dwa młode zawsze latały takie średnia lotu tych młodych pierwszych to było tak 5 godzin. I szły na takim no i to, co ważne, no latane były codziennie. Myślałem, że to, że są latane, że nie zgubię, no a mimo wszystko. Mimo wszystko. No to grochowe, to jest to, weszło teraz już tego, no ale szuka od razu jedzenia. No bo to nie jedzone jest, nie jadło to samiczka będzie grochowa. To też przyleciało od wczoraj. No takie te gołąbki. I nie wiadomo, czy te gołębie latają całą noc. Tak jak mówię, no jedno to widziałem, że o 8 jeszcze było w górze. No i dziś tak wyszedłem no wypuścić trochę też przyspałem, no ale tego no szósta rano wypuścić na, no jak zawsze wypuszczam pierwsze, no i gołąb był w górze. No to zobaczymy, to znaczy <laughs> to nigdy nie zobaczy czy tego, no ale to grochowe, no i tamto siwe takie rozprute, no to też takie chodzą. No ale dopiero będą miały o 17 jedzenie. Także pozdrawiam wszystkich, zapraszam jak zwykle na kolejne filmy. Tu jest też taka, to jest siostra do tego siwego. Ładne. Fajne to lot ma. Ładna taka puchata. Fajny gołąbek.
Pozdrawiam i do zobaczenia.